Siemanko, siemanko, witam wszystkie zodiakalne baranki, kochani, na waszym czytaniu czerwcowym. Zobaczmy, kochani, co też u was w miesiącu czerwcu może się zadziać i, moi drodzy, robimy rozkładzik właśnie dla was. Kochani, energia, z jaką wy w tym momencie będziecie się borykać w miesiącu czerwcu, jest to sytuacja związana, słuchajcie, ze stabilnością, z bezpieczeństwem, z takim poczuciem, tak, stabilności i bezpieczeństwa. Być może co niektórzy będą bardzo mocno ugruntowani w czymś, być może będą też takie osoby, które będą chciały coś posiąść, posiadać, tak, albo skoncentrowane bardzo mocno, kochani, na pracy. Słuchajcie, nie wiem czemu, chociaż mam już podgląd kolejnej karty, więc może to też w jakiś sposób dobrze tutaj czuję, ale słuchajcie, to może również chodzić o jakąś stabilność w relacji, słuchajcie, albo w związku, albo stabilizacji w pracy, tak? Zobaczymy, co tutaj dalsze karty nam, moi drodzy, będą chciały pokazać. Kochani, to, co w pewien sposób może Wam przeszkodzić, to słuchajcie, coś się tutaj nam wali. Zdecydowanie, słuchajcie, wieża przychodzi nagle i coś nam się burzy w strukturze, tak? To może być jakaś opcja, w której po prostu, być może Wy to przeczuwałyście gdzieś tutaj pismo nosem, że być może faktycznie coś nie było pewne, nie było właśnie stabilne, gdzie Wy tej stabilności bardzo chcecie, ale wyczułyście gdzieś pismo nosem, że tej stabilizacji jest brak, tak? Co niektórzy mogli się tego po prostu fizycznie nie spodziewać, bo oczywiście, słuchajcie, wieża przychodzi nagle, jak powiedziałam, a więc spada na łeb, na szyję i my się tego możemy nawet nie spodziewać. My czujemy się bardzo pewnie, my w pewien sposób czujemy, że jest wszystko ok, aż tu nagle, tak? I moi drodzy, aż tutaj nagle coś może nam się nagle pozmieniać w taki, a nie inny sposób. No i co dalej? Moi drodzy, dziewiątka mieczy. Sądzę, że wy to mogli, czy że wy to czujecie, bo dziewiątka mieczy to są myśli, moi drodzy, które notabene przychodzą nam do głowy, które nie dają nam spać, które w pewien sposób nas męczą czy też dręczą, tak? My w pewien sposób być może czujemy, znaczy w tej chwili być może czujecie pismo nosem, że coś może nie do końca pójść tak, jakby byście tego chcieli, tak? I czymś się już tutaj zamartwiacie, bo kochani, to jest karta, która jest na pozycji podstawa tych dwóch kart. Dlaczego takie coś? Dlatego, że moi drodzy, sytuacja jest taka, że <laughs> wy się czymś przejmujecie, że coś może gruchnąć, coś może trachnąć, tak? Słuchajcie, to co odchodzi do przeszłości, to jest karta zwycięstwa i sukcesu i zadowolenia. No niedobrze, że akurat na tej pozycji się ona nam tutaj pojawia, dlatego że słuchajcie, tutaj jest jakiś triumf, tutaj coś było dobre, tutaj coś przynosiło wam sukcesy, tutaj coś było takie, że czuliście się po prostu pewni. Zresztą przy tej karcie, kochani, ta pewność bardzo mocno bije, bo wy tutaj siedzicie dumne, zadowolone, szczęśliwe, spełnione, tak? Być może ten sukces, czułyście tutaj, że ten sukces jest w zasięgu waszej ręki, ale teraz zaczynacie się właśnie czymś przejmować, ponieważ coś chwieje się z jakichś tam pewnych przyczyn, kochani, w fasadach.
Wasze plany i wasze myśli. Na podstawie tego wszystkiego, kochani, co się dzieje, wychodzi nam tutaj, słuchajcie, karta trzech buław, a więc karta tego, że gdzieś tam w waszych planach będziecie po prostu gotowi do tego, żeby rozpocząć coś nowego. I moi drodzy, być może dlatego, że tutaj coś wam nie wyjdzie, tak? Albo że coś nie pójdzie po waszej myśli, wy będziecie musieli zacząć planować, co dalej. I ja mam takie wrażenie, że wy w pewien sposób będziecie z powodu tego tutaj planować, co dalej macie ze sobą zrobić, co dalej macie zrobić z daną sytuacją, która wam się tutaj wali. I wy, drogie baranki, tutaj jakby będziecie optymistycznie patrzeć w przyszłość, nazwałabym to może w ten sposób, nie będziecie, może jak to wszystko zleci poniekąd, to wy będziecie właśnie starali się poszukać jakichś plusów tej sytuacji albo tego, co ja mam dalej zrobić, żeby było ok. Kochani, w połowie miesiąca skupicie się na pracy. I moi drodzy, jeśli to czytanko, które teraz tutaj dla Was rozkładam, tyczy się pracy, typowo, tak, bo może taka sytuacja być, bo jednak pojawiają się nam tutaj monety, no to wobec tego Wy bardzo mocno skoncentrujecie się na tym, żeby zakasać rękawy i zacząć nad czymś pracować, albo w ogóle skoncentrować się na pracy, żeby przestać negatywnie myśleć. Albo będziecie mieć nowe pomysły, nowe plany i zabierzecie się za robotę do tych pomysłów, tak? Czyli załóżmy, zaświta Wam coś tutaj, kochani, w głowie, no i innymi słowy tutaj baranki zwyczajnie zaczną nad tym pracować, żeby zrealizować swoje pomysły. Wasza energia w tym miesiącu, kochani, czyli w czerwcu, będzie to karta śmierć, moi drodzy, ale nie jest to jakaś zła sprawa. Słuchajcie, wy coś definitywnie zakończycie, więc być może to ta wieża tutaj, która definitywnie zakończy jakiś proces, jakąś sprawę, tak? Bo to może, tak jak powiedziałam, tyczyć się związków, relacji, pracy, słuchajcie, planów, nieważne. Ale definitywnie coś, kochani, może tutaj zakończycie, ale też jednocześnie zaczniecie szukać zmian w swoim życiu albo jakieś zmiany będziecie dokonywać po prostu, bo to jest również karta transformacji, kochani. Wpływy z zewnątrz <clears throat> to król monetowy, kochani. Może to być jakaś osoba, która bardzo, bardzo, bardzo mocno będzie Was wspierała w czymś, kochani. Będzie dawała Wam te poczucie stabilizacji po jakimś upadku, po jakiejś porażce. Więc może tutaj być jakaś opcja, która dana osoba będzie tutaj bardzo mocno Was właśnie, tak jak powiedziałam, wspierać, w jakiś sposób podnosić na duchu. Albo też przyjdą jakieś propozycje, które w pewien sposób jeszcze bardziej Was ugruntują. Wasze nadzieje albo obawy, kochani, no ja bym powiedziała, że szukacie spokoju w miesiącu czerwcu, po burzliwym okresie. Baranki będą szukać spokoju w karcie umiarkowania, żeby pewne jakieś emocje skrajne w prawo, w lewo, no w pewien sposób Was tutaj już nie trzęsły, tak? Ja bym powiedziała, że Wy prawdopodobnie tą spokój tutaj uzyskacie. Zresztą zobaczymy, jaka będzie karta końcowa tego rozkładu, kochani, ale ewidentnie na razie widać, że Wy tutaj po jakimś takim początku miesiąca, który może taki troszeczkę być niehalo, lekko płaczliwy, lekko dramatyczny, wychodzicie poprzez rozsądne i dobre, optymistyczne myślenie na prostą.
No i jak kończymy? <laughs> Kartą koła, kochani. Karta koła jest to tak naprawdę łut szczęścia. Coś zaczyna się toczyć we właściwą stronę, coś nabiera obrotu, coś przyspiesza. Słuchajcie, wy wiecie, jakie macie sytuacje życiowe i teraz te słowa, które ja tutaj rzucam wam, słuchajcie, tutaj lotem na taśmę, to wy sobie dopasujcie pod swoje sytuacje. Bo karta koła, tak jak powiedziałam, coś się toczy, coś przyspiesza, coś nabrało obrotów, tak? To jest również karta zmian, kochani, ale powiedziałabym, że bardziej korzystnych, czyli że wszystko w końcu zaczyna się toczyć we właściwą stronę, moi drodzy. I wy na tej karcie koła przechodzicie do miesiąca lipca, że tak powiem, na pełnych obrotach, z jakąś zmianą, z jakąś dobrą zmianą. Ja mam wrażenie, że to jest dobra zmiana, kochani, bo tutaj otaczają nas pozytywne karty, więc przechodzicie z dobrą zmianą i z takim polotem tego, że wszystko dobrze się dla was, drogie baranki, no będzie toczyło, czego oczywiście z całego serca wam życzę i gorąco pozdrawiam.